Widzieliśmy, że nieco ponad tydzień temu 13 tysięcy ukraińskich mężczyzn w wieku od 18 do 25 lat zostało nagle zwolnionych i pozwolono im przekroczyć granicę z Ukrainy do Polski, co było dość dziwnym wydarzeniem.
Seen that 13,000 Ukrainian men between the ages of 18 and 25, just a little over a week ago, were suddenly released and allowed to cross the border from Ukraine into Poland, which was a rather strange development. But now we're also seeing settlements in southern Ukraine emerge, places where the population has been either denuded or is very, very thin, and we're seeing large numbers of Jews establish themselves in new communities.
Ale teraz obserwujemy również powstawanie osiedli na południu Ukrainy, miejsc, w których ludność została w dużym stopniu wysiedlona albo jest bardzo nieliczna. I widzimy tam duże grupy Żydów zakładających nowe społeczności. W internecie pojawiły się nawet informacje o obecności policji wokół jednej z takich społeczności na południu Ukrainy, policjantów ubranych w mundury przypominające amerykańskie, którzy nie wpuszczali do środka nikogo, kto nie był Żydem.
In fact, we have something on the internet that talks about the appearance of police around a community in southern Ukraine wearing American-like police uniforms who were stopping anyone from going into the area who was not Jewish.
Osoby, które chciały tam wejść, to byli Amerykanie, ale oczywiście chrześcijanie. Zostali zatrzymani, zawróceni i odesłani. Od dawna słyszymy o planach stworzenia jakiejś nowej, większej wersji Izraela w rejonach Ukrainy, gdzie przed II wojną światową mieszkały duże skupiska Żydów na Ukrainie, częściowo w Polsce i na południu Białorusi.
And the people that wanted to go in there were Americans, but obviously they were Christians. They were halted, turned around, and sent away. We've always been hearing about this desire to create another greater Israel in parts of Ukraine, where at one point you had large numbers of Jews before the Second World War that were concentrated in places like Ukraine and part of Poland and southern Belarus.
To bardzo dziwne. Czy to część większego planu finansowanego przez takich ludzi jak Larry Fink i inni, aby coś takiego powstało? Czy to przedłużenie dzisiejszego Izraela? Nie wiem. Ale trzeba powiedzieć, że sam fakt istnienia policji, wyglądającej jak policja stanu New Jersey, która nalegała, że jeśli ktoś nie jest Żydem, to nie może wejść na dany teren, był bardzo dziwny.
This is very odd. Is this part of the larger plan that's bankrolled by people like Larry Fink and others to create this? Is this an extension of Israel as it is today?
Nie wiem, co się tam dzieje, ale jasno widać, że liczba ukraińskich mężczyzn jest obecnie rekordowo niska.
I have no idea. But needless to say, I thought it was very odd.